Niech mnie! Było naprawdę blisko! Karczmarzu, wódki!
Triss Merigold! Niech mnie psy oblezą. Wyglądasz czarująco. Tylko trochę blado.
O, czarowanie bywa męczące, ale już dochodzę do siebie. Dobrze cię widzieć, brodaczu.
Wyjaśnicie nam, co tu się dzieje? Miesiąc temu mieliście jechać na ślub Zoltana.
Wszystko się pochędożyło. Ślubu nie będzie.
Słyszeliście o Folteście?
Plotki podróżują szybciej od wiatru.
Wolałbym znać prawdę. Wiatry i plotki mnie nie interesują.
Jak zginął Foltest? To prawda, że był tam smok? I kto teraz rządzi Temerią?
Spokojnie, Jaskier, bo się udławisz. Co się stało?
Breckenrixowie zerwali zaręczyny, bo jakiś kutafon zwichnięty rozgadał, że przyłączyłem się do powstania w Wyzimie. Mój niedoszły teść nie chce mieć w rodzinie buntownika, kołtuna, gamonia. Ej, karczmarzu, gdzie ta gorzałka?
Po kolei. Tydzień po śmierci wielkiego mistrza dotarliśmy do Mahakamu. Kupiliśmy Zoltanowi wystrzałowy dublet, trzewiki od Geribuldiego i wielki jak moja pięść jadeit na prezent dla Eudory.
Spłukaliśmy się całkowicie. Jaskier jeszcze wyprawił mi wieczorek kawalerski w przybytku zwanym Ciasne Wrota.
Następnego dnia byliśmy u Breckenrixów. Przywitaliśmy się, pogawędziliśmy chwilę o wyższości mahakamskiej myśli górniczej nad każdą inną i siedliśmy do stołu. Kiedy już zdawało mi się, że poznałem wszystkie tajniki górnictwa, zaserwowano zupę.
Zrobiło się cicho jak makiem zasiał i wtedy stary Breckenrix powiedział: prawdziwy krasnolud winien pracować w kopalni, a nie uganiać się za sławą na wojnie.
Nie uwierzysz, podali mu czarną polewkę. Była czarna jak smoła. Słowo daję, chyba na węglu ją ugotowali.
A teraz jedzmy, dodał. I wsiorbał cały talerz tego świństwa, stary cap. Oby mu się ta jego kopalnia na łeb zwaliła.
Pracujesz dla Roche'a? Od kiedy?
Jak ratowałeś Temerię przed wielkim mistrzem i jego mutantami, to nikt ci tego nie wypominał.
Tak, tylko pytam. Możesz robić co chcesz, jesteś dorosły.
<laughs>
No teraz to trochę przesadziłeś.
Śmiejcie się, śmiejcie. Postanowiłem zrobić coś pożytecznego.
Szpiegowałeś już dla Redanii, teraz robisz to dla Temerii. Niektórzy nazwaliby cię zdrajcą.
A próbowałeś kiedyś wyżyć z poezji? Jestem obywatelem świata i uważam, że dopóki nie służę cesarzowi Emhyrowi, nie robię nic złego.
Daj spokój, Geralt. Poszpieguje sobie i się znudzi. No, znasz go przecież.
Loredo mówił, że współpracujesz ze Scoia'tael. To prawda, Zoltan?
Geralt, przecież mnie znasz. Różnych rzeczy się imałem w życiu, ale nigdy nie byłem bandytą.
Scoia'tael nie uważają się za bandytów.
Ale ja nie jestem Scoia'tael.
Smok. Pojawił się tam smok. Niewiele więcej wiem.
Ale skąd Lawaletowie wytrzasnęli smoka? No słyszeliśmy, że bydle wielkie jak stodoła walczyło po ich stronie, ale od razu smok?
Smoki raczej nie interesują się polityką. Być może miał gdzieś leże w okolicy i poczuł się zagrożony.
Gdybyś go nie przepędził, Foltest mógłby nie zdobyć zamku.
Może, ale to tylko gdybanie. Tris, kto teraz rządzi? W tych sprawach jesteś ekspertem.
Kraj pogrąża się w coraz większym chaosie. Starsze rody rozpoczęły bezpardonową walkę o władzę.
Pewno baron Kimbolt i hrabia Maravel.
Między innymi. Po zabójstwie, kiedy Geralt siedział w więzieniu, możnowładztwo zebrało się na polach nieopodal twierdzy La Valette'ów, aby wybrać nowego władcę. Trwało to 3 dni i bardziej przypominało bazar niż szlacheckie obrady. Tyle, że handlowano urzędami, stanowiskami, strefami wpływów i przywilejami.
Ludzie, ludzie.
Przy okazji doszło do kilku pojedynków, 2 osoby otruto, ale króla nie udało się wybrać. Wojna domowa wisiała na włosku.
Uradzili coś, czy jak zwykle?
Jak zwykle. Jedyna nadzieja w Janie Natalisie.
Zwycięzcy spod Brenny i zaufanym człowieku Foltesta?
Mhm. Gdy toczyły się obrady, było kilka dni drogi od ziem La Valette'ów z 2000 zbrojnych. Ma zagwarantować pokój, dopóki nie zostanie wybrany prawowity monarcha.
Rządzenie może mu się spodobać.
A, nie sądzę. Natalis to żołnierz. Nie nadaje się na władcę i nie chce nim być.
Ale ma poparcie wojska.
I dlatego jest w stanie zapewnić pokój. Kruchy i wątły, ale zawsze lepszy od wojny domowej. Poza tym jest potężnie zadłużony w Krasnoludzkim Banku, którego głównym udziałowcem jest Filippa Eilhart, czarodziejka.
Co z czarodziejami?
Właśnie. Gdzie się podziały szare eminencje tego świata, gdy byli naprawdę potrzebni?
Nie zaproszono ich. Mnie również. Ale to właśnie dzięki zakulisowej interwencji czarodziejów, a raczej kilku wpływowych czarodziejek, udało się zapobiec koronacji barona Kimbolta.
Śpiewałem kiedyś u niego na dworze. Nie zapłacił i żarcie było podłe. Jak zostanie królem, to ja wyjeżdżam z Temerii.
Dosyć tego politykowania. Zabójca czekał na Foltesta w wieży, gdzie Lawaletowie ukryli bękarty. Był dobrze poinformowany.
Zaraz, zaraz. A co ty tam robiłeś?
Chroniłem króla. Od pierwszego zamachu Foltest traktował mnie jak żywy talizman, kazał sobie towarzyszyć w czasie bitwy.
Smok oddzielił nas od reszty wojsk. Morderca był przebrany za kapłana, udawał ślepca. Pozwolił królowi przywitać się z dziećmi, poczekał, aż się oddalę i poderżnął mu gardło.
No i co? No i co?
Wyskoczył przez okno. Tam czekali już Scoia'tael i Iorwetha. Wszystko było przemyślane i przygotowane.
I dlatego go ścigasz? Bo zabił króla?
Bo oskarżono mnie o morderstwo. Poza tym spojrzałem mu w oczy, zanim uciekł. To był wiedźmin. Potem zjawili się dzielni temerscy żołnierze. Dostałem w łeb i straciłem przytomność.
Ludziska, ratuj się, kto może! Potwór atakuje!
Lepiej chodźmy. Ktoś tam rzuca zaklęcia.
Co z ciebie za czarodziejka, ja się pytam? Słyszysz, co do ciebie gadam? Dlaczegoś mu nie pomogła?
Przecież żyję.
Potwór mało nie wciągnął go pod wodę, a tyś gapiła się tylko jak ciele w obesrane wrota.
Uważaj na słowa.
No dobra, to gdzie ten potwór?
Ją pytaj ta!
Geralt?
Aha, czyli się znamy.
Świetnie, ciągnie swój do swego.
Powiedzmy, że słyszałam o tobie.
Panie Wiedźmin, Soska o mało potwór na dno nie zabrał, a wy się teraz mistrzyć będziecie?
Sosek żyje i na żadne dno nie idzie, a potwora ani widu, ani słychu.
Zacznij traktować nas poważnie, albo i po tobie nic nie zostanie.
Męczy mnie twoje gadanie. Zabieraj się stąd.
Jak zwykle prostego człowieka każdy ma w życiu. Chodźmy.
Tfu! Przepraszam, że przeszkadzam. Nazywam się Ludwik Mers i zajmuję się sprawami potworów we Flotsam. Niniejszym chciałbym zapytać, czy podjęliby się państwo rozwiązania problemu tak zwanego Kejrana, bestii, która zablokowała handel rzeczny.
To jak, Wiedźminie? Współpraca?
Zwykle pracuję sam.
Byłam tu pierwsza. Nie odpuszczę tego zlecenia. Rybka albo pipka, jak mawiają miejscowi.
Dobra, wchodzę w to.
W sprawach dotyczących nagrody proszę się skontaktować z kupcami w dokach. Pani de Tancarville już, zdaje się, przeprowadziła wstępne negocjacje.
Przeprowadziłam.
W takim razie nie przeszkadzam więcej.
Tris, ile mam czekać, aż mnie przedstawisz?
Sheila de Tancarville, doradczyni królowej Zulejki z Koviru.
Kovir leży daleko na północy.
To prawda. Miałam wątpliwości, czy Kejran wart był takiej podróży. Ale po dzisiejszym pokazie jestem przekonana, że tak.
Niech zgadnę. Przyjechałaś tu po ingrediencje?
Triss Merigold, bystra jak zawsze.
Macie na myśli...
Oczy trola, jad gula, krew dziewicy. Wszystkie ohydne substancje i organy, które pozyskujemy z wymierających gatunków i wrzucamy do kotła podczas sabatów. Mam rację, Triss?
Absolutną. Dziewice to wymierający gatunek.
I żarcik wciąż ostry jak brzytewka. Ale dość tych krotochwili. Widziałeś mackę? Co o tym myślisz?
Wielka sztuka. Zapewne żył w dopływie Pontaru, polując na zwierzęta. Urósł i teraz szuka nowych źródeł pokarmu.
I znalazł. Barki pełne tłustych kupców. Cedric twierdzi, że przedostał się tutaj z północnych bagien mniej więcej miesiąc temu.
Cedric?
Elf. Były Scoia'tael. Dziwna postać, ale sporo wie o okolicy i wszystkim, co w niej żyje.
Muszę się rozejrzeć, dowiedzieć paru rzeczy.
Wiedźmińskie dochodzenie? Tajemne rytuały?
Tak, tak. Pogadam z kupcami o nagrodzie, odwiedzę Cedrika i dam ci znać.
Znajdziesz mnie w karczmie. Wynajęłam kwaterę na piętrze.
Tam jest Zamtus.
Dzięki za ostrzeżenie.